Red Bull wygrał cztery z pięciu pierwszych wyścigów minionego sezonu, zdobywając w tych wygranych wyścigach średnio czterdzieści dwa punkty. A potem przyszedł maj i nic już nie było jak wcześniej. Więcej w temacie już za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest poniedziałek, trzynastego stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. Mocny start, potem duży zjazd i drugi oddech w końcówce. Tak najkrócej można opisać sezon Red Bulla, sezon, który za nami. Skończyło się tytułem dla kierowcy i dopiero trzecią pozycją w klasyfikacji konstruktorów. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ten bardzo mocny start, cztery z pięciu pierwszych wyścigów wygranych przez Red Bulla, średnio w tych wyścigach czterdzieści dwa punkty, no to mamy jeden dwa praktycznie w czterech z tych wyścigów. To jest Red Bull, który dominuje. To przypominało właśnie te największe sukcesy Red Bulla, jeżeli chodzi o dominację, to jak daleko rywale zostawali z tyłu. Nie zwiastowało jakiejś ciekawej rywalizacji, a ten sezon skończył się zupełnie inaczej. Mocny McLaren to jedno, ale momentami Red Bull wyglądał gorzej niż Ferrari i Mercedes. Rzeczywiście tak było. Skąd ten nagły spadek formy? Jeśli zestawimy ze sobą kalendarz wydarzeń, to trudno nie odnieść wrażenia, że źle zaczęło się dziać tuż po tym, jak ogłoszono odejście Adriana Newey'a z tego zespołu, co wiązało się również z odsunięciem tego doświadczonego projektanta od udziału w spotkaniach technicznych, spotkaniach również na torze i to właśnie dlatego Newey, który początkowo deklarował, że będzie z zespołem na każdym torze do końca tego sezonu, powiedział: ja już nie mam tutaj czego szukać, bo skoro nie jestem dopuszczany do tych spotkań technicznych, to jak mogę doradzać, jak mogę pomagać. No i wybrał się na zupełnie inne aktywności, szybko przestał pojawiać się w padoku. Ludzie Red Bulla wielokrotnie zaprzeczali, że to aż tak mocno wpłynęło na formę zespołu, sugerując nawet, że sezon wcześniej, kiedy Newey był jeszcze na pokładzie, pewne problemy już występowały. One były związane z tą konstrukcją Newey'a, czy były właśnie wpisane w D N A konstrukcji Newey'a. Natomiast teraz, kiedy już jest po sezonie, Pierre Waché zdecydował się na taką szczerą spowiedź przed dziennikarzami motorsportu i autosportu i opowiedział o tym, co tak naprawdę nie działało w Red Bullu i przynajmniej dla mnie sytuacja robi się bardzo klarowna. Pierwszy problem, o którym mówi Pierre Waché, to brak korelacji pomiędzy tym, co pokazuje bardzo stary tunel. Tutaj w ostatnim czasie ludzie Red Bulla szukali kolejnych określeń, żeby podkreślić, jak stary jest ten tunel aerodynamiczny, czy on rzeczywiście jest stary, no ale do tej pory dawał radę. Podkreślali brak korelacji między tym, co pokazuje ten stary tunel, a tym, co pokazują dane zebrane na torze. Problem jednak w tym, że w tym najtrudniejszym okresie, w tej najtrudniejszej erze aerodynamicznej ten tunel świetnie sobie dawał radę, mimo swojego wieku, kiedy w zespole był Adrian Newey, kiedy on nakładał to swoje dodatkowe sito na te wszystkie elementy, które znajdowały się właśnie w projekcie tego samochodu i właśnie całość wygląda tak, całość sytuacji wygląda tak, jakby nagle tej dodatkowej warstwy nałożonej na nowy projekt oraz wyniki z tych narzędzi do symulacji po prostu zabrakło tej warstwy doświadczenia, która w erze efektu przyziemienia okazała się niezwykle istotna. Newey wiedział, że będą pewne zjawiska jak porpoising, jak bouncing, których te nowe narzędzia nie były w stanie pokazać. Im dalej w las, tym mówi się, że ciemniej. Dla mnie im dalej w las, tym jaśniej, bo Pierre Waché twierdzi, że pewne elementy R B dwadzieścia, które były raczej uzupełnieniem pewnych elementów odpowiedzialnych za generowanie docisku, zaczęły powodować problemy, zaczęły negatywnie wpływać na zachowanie tego samochodu. Chodzi dokładnie o zaburzenie stabilności aerodynamicznej, czyli o to, że samochód w różnych zakrętach, przy różnych prędkościach miał takie dziury w mapie aerodynamicznej. Wtedy dochodziło do utraty docisku. Możemy to kojarzyć czasami. Kierowcy skarżą się przy wjeździe w zakręt, w szczycie zakrętu, że nagle samochód traci docisk. Wtedy bardzo łatwo o uślizg, bardzo łatwo o utratę kontroli nad samochodem, co wielokrotnie się zdarzało również kierowcom Red Bulla. Sergio Perez przez to nie mógł ufać temu samochodowi. Max Verstappen bardziej był w stanie jechać na limicie, tolerować ten luźny samochód. W przypadku Pereza to był problem. To jest problem wszystkich kierowców, którzy siadają obok Maxa Verstappena i pewnie tak będzie w kolejnym sezonie. Tego kierowcy nie znoszą. Tego było za dużo. Co ważne, te elementy miały pozostać w samochodzie do końca sezonu, czyli Red Bull nie był w stanie tego skorygować. To było tak mocno wpisane w tę konstrukcję, że niemożliwe do usunięcia. I tutaj zdaniem Josa Verstappena problem aż do teraz, aż do końca sezonu, nawet teraz w tym okresie zimowym nie znalazł właściwego rozwiązania. Warto przypomnieć, że zmiany wprowadzone w R B dwadzieścia, głównie w obszarze chłodzenia, miały być pomysłem właśnie Pierre'a Waché. Tym pomysłom Newey miał się głośno sprzeciwiać. Pewnie dlatego, że być może czuł, być może widział, że te pewne zmodyfikowane elementy nadwozia, elementy również pod poszyciem będą wpływały negatywnie na ten samochód, ale Newey już wtedy był odsuwany od tego zespołu. Newey już raczej był, nie powiem, że na wylocie, ale Red Bull stawiał na pewną zmianę pokoleniową, dlatego dano ten yy, margines zaufania Pierre'owi Waché. Wręczono mu właśnie możliwość zarządzania absolutnie wszystkim, co jest związane z tym projektem aerodynamicznym. No i niestety na razie efekty nie są najlepsze. Ostatnia kwestia to ignorowanie uwag Maxa Verstappena, ignorowanie uwag kierowcy. Polecam Wam wywiady z, z Adrianem Neweyem, kiedy on Zwraca się nawet do swojego własnego doświadczenia jako kierowcy i mówi, kiedy siedzi się w tym samochodzie, czuje się rzeczy, których w danych nie widać i tutaj właśnie jest to zaufanie do informacji zwrotnej od kierowcy. Max Verstappen już na początku sezonu, już po testach miał sugerować, że balans samochodu jest daleki od ideału. Tutaj znowu być może to, co zmieniono pod poszyciem, ten zmieniony układ chłodnic, te elementy, które znalazły się na wysokości pleców kierowcy, mogły wpływać na balans tego samochodu. Tam jest też nawiązanie do tego, jak samochód zachowuje się na tarkach, jak zjeżdża z tych tarek. To w przeszłości też było problemem. To miało się jeszcze powiększyć. Ten negatywny element miał się tutaj jeszcze zwiększyć. No i tutaj też widać pewną zmianę w sposobie pracy, bo Pierre Waché mówi, że było tak dobrze, było tak szybko, że mimo że wiedzieliśmy, że ten problem jest, nie chcieliśmy tego ruszać. Zmiana, jeżeli chodzi o podejście do pracy, bo Adrian Newey jest kojarzony z tymi mikrokorektami, tymi zmianami w samochodzie, których czasami na pierwszy rzut oka w ogóle nie widać. Problem po problemie Newey jakby gumką wymazywał z tych swoich konstrukcji, natomiast Pierre Waché ze swoimi inżynierami jakby to tolerował, jakby liczył na to, że mimo że jest problem, to być może się uda. No nie udało się, bo te problemy bardzo mocno obnażył bardzo mocny McLaren. McLaren, który wrócił w zasadzie z nicości. Trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów można rozpatrywać w kategorii porażki Red Bulla, ale tam w zespole raczej nastroju żałobnego nie ma. A dlaczego? Paradoksalnie jedenaście dni temu ruszyły prace nad samochodami na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty i dzięki niskiej, stosunkowo niskiej pozycji w klasyfikacji konstruktorów inżynierowie w Milton Keynes mają tyle godzin w tunelu i dostępnej mocy obliczeniowej dla tych symulacji C F D, jakich dawno pod dachem fabryki w Milton Keynes nie widziano. Warto też dodać, że Red Bull jest chyba jedynym zespołem w stawce, który bardziej ceni sobie tytuł wywalczony przez kierowcę niż mistrzostwo konstruktorów. O tym mówią ludzie właśnie związani z Red Bullem. To jest ewenement, to jest wyjątek. Mistrzostwo kierowców dla nich jest najważniejsze. Może to nie były szachy pięć D w wykonaniu Red Bulla, ale niższa pozycja w klasyfikacji może pomóc temu zespołowi mocno wejść w tą nową erę aerodynamiczną. Dlatego ludzie Red Bulla nie załamują rąk, dlatego nadal jest zaufanie dla tego zespołu, który zajmuje się tymi kwestiami technicznymi, kwestiami rozwoju. Sprawdzianem będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, ale tutaj bardzo dużo będzie zależało od jednostki napędowej, a w tym obszarze po wielu plotkach o opóźnieniach i nie najlepszych wynikach na ścieżkach testowych w Red Bull Powertrains zapanowała medialna cisza. Tutaj też za chwilę rozlegnie głucha cisza, bo to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.